Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj taki krótki temacik, a mianowicie próbuję przykręcić profil i oczywiście nie trzyma. Żeby nie było, nie taki tu profil powinien być. Oczywiście tu powinien być profil U. Tu wyrysowałem, tu powinno być przykręcone do podłogi, chociaż tu jest 1000 kabli, tak bym nie ryzykował. Do góry poprzeczki oczywiście i płyta G-K, tak to powinno być zrobione. Oczywiście nie mam tego, nie chce mi się jechać na skład. Jak nie muszę, to po prostu kombinuję z dostępnego materiału. Wiem, że się nic nie stanie. Tu po prostu zrobię tak, że dam podwójną płytę. Jedna płyta, jakiś kawałek wykorzystam, ustawię to do pionu, drugi, powiedzmy trzeci kawałek, później cała płyta z góry na dół, z czoła tylko jedna i wiem, że tu się nic nie stanie. Zresztą tu prawdopodobnie dalej idzie zabudowa, bo tu jest cała rozdzielnia rekuperacji i skrzynie. Także żeby nie było, że ktoś mi tam napisze, że nie z takiego materiału, po prostu ja podchodzę tak, jak nie muszę, to nie naciągam, a tym bardziej, że mi się nie chce jechać. Ale powróćmy do tematu. Więc tak, oczywiście mogę jakieś tego typu kółki, mogę tu takie piękne i grubsze wkręciki, ale jak wiemy, większość pewnie używa szybki montaż. Więc jak ja to robię, już pokazuję, może to będzie ciężko pokazać, ale w bardzo prosty sposób. Jak zawiercę, no tak mówię, będę próbował to zrobić i to się rusza, tak? Więc no powinienem to przytrzymać, ale niestety nie mam trzech rąk. I więc tak, biorę wkręcik, nie z boku, bo mi cofnie, tylko na przykład tak, tu jest z góry. Nie wiem, czy to jest widać, zobaczymy. O, proszę. Nie ma takiej opcji, żeby to urwać. Nie pokazałbym tego, tylko ostatnio byłem na budowie tam oglądać łazienkę. Nie wiem, czy sami, czy jakaś firma właśnie kręciła U30 dookoła. Ja patrzę, dlaczego tak jest nakręcone, chyba nie wiem, co 20, co 30. Okazało się, że im to nie trzymało <laughs> i też im to podrzuciłem ten patent. Byli zszokowani, że takie coś, takie proste, a trzymie. Zaraz tu jeszcze wywiercę jedno.
O, jest linia. Kołeczek. O, ten tu powiedzmy trzymie. Ten tu powiedzmy trzymie. No ten tu akurat trzymie. Dobra, jest do linii. Spróbujemy. Spróbujemy tutaj. O, jeszcze za dwa. A ten tu już tak słabo trzymie. Więc tak mówię, z góry lub z dołu. Oczywiście jak czasem by pociągło w którąś stronę, no to należy to wykręcić i przekręcić, no i tyle. O! I gwarantuję, że tego nikt nie jest w stanie urwać. To tyle, co chciałem wam pokazać. Trzymajcie się. Cześć.